Czy tylko ja nie wiedziałem, że nasza zielona transformacja ma ukrytą słabość? Że nasze panele słoneczne, turbiny wiatrowe, a nawet baterie do magazynowania energii mogą być geopolitycznymi punktami zapalnymi? NATO właśnie powiedziało ministrom energii U E. Obudźcie się. Na prywatnym spotkaniu Radmiła Szekerińska jasno przedstawiła sytuację. Europa w niebezpiecznym stopniu polega na chińskiej technologii i przetworzonych materiałach w zakresie odnawialnych źródeł energii. Ta zależność rozciąga się nawet na łańcuchy dostaw dla wojska. Prawie dziewięćdziesiąt procent importowanych paneli słonecznych, kluczowe komponenty wiatrowe, a także krytyczne minerały, takie jak lit czy metale ziem rzadkich, wiele z nich pochodzi z Chin lub jest tam przetwarzanych, co daje Pekinowi cichą, ale potężną przewagę. W odpowiedzi Bruksela finalizuje plan deryzykowania. Celem jest dywersyfikacja dostawców, wzmocnienie lokalnej produkcji i modernizacja sieci energetycznych. To nie jest dramat antyhandlowy, chodzi o strategiczną odporność. Chodzi o bezpieczne łańcuchy dostaw, mniejszą zależność od jednego źródła i ochronę przyszłości energetycznej Europy poprzez współpracę z partnerami o podobnych poglądach. Bądźcie na bieżąco. To, co wydarzy się teraz, ukształtuje następną dekadę.